Usiądź lub połóż się wygodnie, zamknij oczy. Weź głęboki wdech, wstrzymaj i powoli, powolusieńku wypuść powietrze. Jeszcze raz. Niech wdech światła i wydech napięcia pozwoli Ci się rozluźnić. Wdech, wstrzymaj i powolusieńku wypuść powietrze. Oddychaj tak, aż poczujesz, że rozluźniłaś się już w wystarczający sposób, w wystarczającym stopniu. Pozwól, by Twoje ciało miękko opadało z każdym oddechem. Czoło się wygładza, barki opadają, serce uspokaja swój rytm. Z każdym oddechem czujesz coraz większy spokój. Nie musisz nic robić, nic udowadniać, niczego kontrolować. Teraz jesteś tylko ty i twoje wnętrze, cicha przestrzeń, w której rodzi się twoja moc. Powiedz sobie w myślach: wracam do siebie. To ja jestem źródłem swojego życia. Wyobraź sobie, że stoisz na wielkim dworcu. Wokół ciebie dużo ludzi. Jedni biegną, inni czekają. Ktoś szuka peronu. Ktoś zrezygnowany siedzi z walizką. Ty też masz swoją walizkę, lekko zużytą, ale wypełnioną doświadczeniami, marzeniami, planami. Rozglądasz się. Pociągi przyjeżdżają i odjeżdżają. Jedne z napisem oczekiwania innych, inne pomaganie wszystkim, jeszcze inne strach przed zmianą. I nagle zauważasz, że twój pociąg nie istnieje. Nie widzisz go na tablicy.
Zatrzymujesz się, czujesz chwilę niepewność, a potem coś w tobie mówi. Nie muszę czekać, ja sama jestem pociągiem. Zamykasz oczy i czujesz, jak wokół ciebie zaczyna wibrować energia. Twoje ciało rozświetla się złotym blaskiem. To ty, siła, ruch, kierunek. Twoje serce to silnik, twoje marzenia to tory, twoje decyzje to paliwo. Nie czekasz już na nic z zewnątrz, wyruszasz sama. Powtarzaj w myślach, to ja nadaję kierunek swojemu życiu. Nie stoję na peronie, ruszam naprzód. Pociąg rusza. Najpierw powoli, potem szybciej. Wiatr delikatnie muska twoją twarz. Czujesz wolność i radość. Za oknem zostają cudze oczekiwania, cudze dramaty, cudze sprawy, a przed tobą przestrzeń, światło, możliwości. Po chwili pociąg zatrzymuje się na moście zawieszonym nad doliną. W dole płynie rzeka, błyszczy jak lustro. Wysiadasz. Siadasz na brzegu mostu i patrzysz w swoje odbicie. Widzisz siebie spokojną, dorosłą, mądrą kobietę, która przestała się wahać. W oczach masz blask. Poczuj tę chwilę, to twoje zaufanie do siebie. Powiedz w myślach, wiem, co jest dla mnie dobre. Moje decyzje prowadzą mnie tam, gdzie mam być. Nie potrzebuję aprobaty świata, bo mam siebie. Nad tobą przeleciał ptak, lekki, wolny, pewny. Uśmiechasz się. Wstajesz, rozkładasz ręce, czujesz wiatr. To twoje skrzydła. Nie boisz się już polecieć dalej, bo wiesz, że umiesz latać. Zamykasz oczy i wracasz do wnętrza swojego serca. Widzisz tam dom, ciepły, jasny, pełen światła. Wchodzisz do środka. Wszystko jest uporządkowane, spokojne, twoje. Na stole leży kartka z napisem: nie muszę zajmować się światem, wystarczy, że zadbam o siebie. Siadasz przy stole, dotykasz dłonią serca i czujesz wdzięczność za to, że w końcu wzięłaś swoje życie we własne ręce, za to, że potrafisz kochać siebie bez winy, bez strachu, bez lęku o cudze oczekiwania.
Weź głęboki wdech i poczuj, jak Twoje złote światło rozlewa się po całym ciele. Jesteś spokojna, silna, zakorzeniona w sobie. Powtarzaj w myślach: jestem siłą swojego życia. Wybieram siebie z miłością i odwagą. Nie czekam, działam. Zaufanie do siebie jest moją mocą. Powoli wróć świadomością do ciała. Porusz dłońmi, stopami. Rozciągnij się. Otwórz oczy i uśmiechnij się do siebie. To Ty jesteś swoim pociągiem, to Ty wybierasz kierunek, to Ty decydujesz, gdzie chcesz dojechać. I wszechświat z radością podąża za Tobą. Niech radość będzie z Tobą, podążaj w szczęściu.
Dziękuję Ci, że spędziliśmy ten czas razem. Jeśli ta medytacja przyniosła Ci spokój, radość lub nowe spojrzenie, zapraszam Cię, by wracać do niej tak często, jak tylko poczujesz potrzebę. Znajdziesz u mnie więcej takich spotkań, pełnych światła, wsparcia i inspiracji. Możesz też napisać do mnie i umówić się na sesję indywidualną, jeśli chcesz pracować głębiej.